Widziałeś kiedyś liczbę?
Tak.
A gdzie?
W zeszycie.
Jak wyglądała?
Czy ja wiem? Napisana długopisem. Wysokość 1 cm.
Kiedy ją widziałeś?
Dziś na matematyce.
Widziałeś kiedyś liczbę?
No.
Gdzie?
Po parku chodziłam.
Kiedy?
Wczoraj.
Widziałeś kiedyś liczbę?
Tak.
Gdzie?
Wszędzie.
Kiedy?
Wczoraj.
Jak wyglądała?
Normalnie.
Potrzeba liczenia pojawiła się wraz z posiadaniem przedmiotów. Człowiek pierwotny nie odczuwał jej. Jako myśliwy nie mógł posiadać zbyt wiele. Rzeczy należało przenosić, więc jeśli czegoś było za dużo, po prostu pozostawiano to w miejscu obozowania. Duża liczba przedmiotów spowalniała myśliwego, więc malały jego szanse na zdobycie pożywienia, a mógł również przez to sam stać się ofiarą. Jednak pewien prosty system liczenia pojawił się około 30 tysięcy lat przed naszą erą. Był to system karbowy. Polegał na żłobieniu w kościach karbów, których ilość oznaczała określoną liczbę. System ten stosowany jest w ograniczonej formie do dnia dzisiejszego, więc można go nazwać najdłużej używanym wynalazkiem człowieka. Początkowo dla wyrażania jednostek stosowano pojedyncze kreski. Na przykład liczbę 18 zapisywano tak. Jednak zapis ten jest mało czytelny. Porównaj go z zapisem na przykład liczby 17 czy 19. Można się pomylić? Oczywiście. Aby więc zwiększyć czytelność zapisu liczb, co piątą kreskę stawiano pod innym kątem od pozostałych. Teraz liczbę 18 zapisywano tak. Ilość kresek, karbów jest taka sama, ale dzięki zaburzeniom łatwiej jest się zorientować w wartości liczby. Są to trzy pełne piątki i trzy jednostki. Człowiek pierwotny, jeśli miał nazwy dla liczb, mógłby to przeczytać jako 3 razy po 5 i 3. Jeśli w liczbie tak zapisanej występowało dużo piątek, to co drugą piątkę zapisywano jeszcze inaczej, mianowicie tak. System karbowy wyewoluował w znany nam dziś system rzymski. Rzymianie, jako ludzie praktyczni, uprościli zapis karbowy, odrzucając niepotrzebne kreski po lewej stronie. W efekcie zapis liczby 18 wyglądał teraz tak. Pięknie! Rzymianie też byli z tego zadowoleni. Idąc za ciosem wymyślili dalsze reguły. Reguły te możemy zapisać następująco. Liczby zapisujemy jako sumę cyfr o następujących wartościach: I 1, V 5, X 10, L 50, C 100 od łacińskiego centum, D 500, M 1000 od łacińskiego milum. Cyfry wpisujemy od strony lewej do prawej, poczynając od największej. Teraz możemy już zapisywać w zgrabny sposób różne liczby. 12, X i I,
29, X, X i X.
99, M, C, M XC i X. Swój system Rzymianie udoskonalali i byli naprawdę bardzo dumni ze swojego systemu zapisu liczb. Przetrwał on w ograniczonej formie, nawet do dzisiaj, przy zapisie dat lub numeracji rozdziałów, klas, sal, pięter, godzin i tym podobnych. Jednak pomimo tych usprawnień system rzymski był ograniczony. Jak bowiem zapisać w tym systemie na przykład taką liczbę jak 9 867 000? Konkurencyjny dla systemu rzymskiego był system babiloński. Cywilizacja babilońska rozkwitała w Mezopotamii, wypierając wcześniejsze cywilizacje Sumerów i Akadyjczyków. Piętno Babilonu odcisnęło się na wielu cywilizacjach świata starożytnego, a jego echo jest obecne nawet w naszej kulturze współczesnej. Babilończycy rozwinęli jako pierwszy system pozycyjny o podstawie 60. Do dzisiaj dzielimy godziny na 60 minut, minuty na 60 sekund. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się dlaczego? Cechą systemu pozycyjnego jest ogromna ilość cyfr. Te same cyfry są używane wielokrotnie w zapisie liczb. Wartość cyfr zależy od jej pozycji, stąd nazwa system pozycyjny. Z naszego punktu widzenia system babiloński na pierwszy rzut oka może wydawać się skomplikowany. Konieczność operowania aż 59 cyframi. Cyfra 0 nie była jeszcze znana ani stosowana. W rzeczywistości Babilończycy potrzebowali tylko dwóch symboli, dla jedności i dla dziesiątek. Ich cyfry były zbudowane właśnie z tych dwóch znaków, zapisywanych końcem ostrej trzcinki na tabliczce glinianej. Stąd pochodzi charakterystyczny klinowy kształt pisma. Dlaczego system pozycyjny jest tak ważny? System pozycyjny to metoda zapisywania liczb w taki sposób, że w zależności od pozycji danej cyfry w ciągu, oznacza ona wielokrotność potęgi pewnej liczby uznawanej za bazę danego systemu. Liczby zapisujemy przy pomocy cyfr od strony lewej do prawej. W takiej konwencji zapisu każda pozycja ma ściśle określoną i niezmienną wagę liczbową. System pozycyjny umożliwia zapisywanie ułamków, przy czym liczby wymierne składają się albo ze skończonej liczby znaków, albo są od pewnego miejsca okresowe.
Cześć, nazywam się Krzysiek, mam 14 lat, jestem ekspertem od systemu dziesiątkowego, a także operuję kamerą.
Cześć, nazywam się Natalia, jestem ekspertem od systemu dwójkowego. Cześć, nazywam się Max, mam 14 lat i przedstawię Wam system ósemkowy.
Cześć, jestem Jacek, mam 14 lat i jestem ekspertem od systemu szesnastkowego.
Cześć, nazywam się Dawid Slucewicz, mam 14 lat, będę mieć Jacka.
Bardziej znanym systemem pozycyjnym jest system dziesiętny, w którym za bazę przyjmuje się liczbę 10. System dziesiętny jest dla nas naturalnym sposobem prezentacji liczb. Oznacza to, że wyróżniamy 10 cyfr. Są nimi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oraz 9. Jak widać, wliczając 0 jest ich 10. Zapis dziesiętny powstał wieki temu, prawdopodobnie dlatego, że mamy 10 palców. System ten pozwala nie tylko w prosty i racjonalny sposób przedstawić dowolną liczbę, niezależnie od jej wielkości, ale także łatwo wykonywać wszystkie działania arytmetyczne. W życiu codziennym posługujemy się systemem dziesiątkowym, który jest najbardziej rozpowszechniony ze wszystkich, jakie były w dziejach używane. Ten system zapisu wartości liczbowych jest używany w komunikacji człowieka z komputerem, ale jest on zbyt skomplikowany dla urządzeń technicznych. Elektroniczne urządzenia liczące spowodowały szerokie zastosowanie praktyczne innych układów liczenia niż układ dziesiętny. Przede wszystkim w informatyce układ dwójkowy odgrywa ważną rolę.
System dwójkowy jest najprostszym układem pozycyjnym, zwany też systemem binarnym. Podstawę jego stanowi liczba 2, więc wszystkie liczby w tym systemie zapisujemy tylko dwiema cyframi 0 i 1. Liczby naturalne w systemie dwójkowym zapisujemy analogicznie jak w systemie dziesiętnym. Zamiast kolejnych potęg liczby 10 stosujemy kolejne potęgi liczby 2. Jak zatem zapisać liczbę 2? Liczba 2 w systemie dziesiętnym to 1 i 0 w systemie dwójkowym. Kolejne liczby w systemie dziesiętnym to 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. W systemie dwójkowym wyglądają one odpowiednio. 1, 1 to 3, 4 to 1, 0, 0, 5 to 1, 0, 1, 6 to 1, 1, 0, 7 to 1, 1, 1, 8 to 1, 0, 0, 0, 9 to 1, 0, 0, 1 i 10 to 1, 0, 1, 0. Znak dwójkowy 0 lub 1 nazywany jest bitem. Nazwa bit pochodzi od angielskiego określenia binary digit, czyli dwójkowa cyfra. Mimo iż występują tu tylko zera i jedynki, za pomocą systemu binarnego można zapisać każdą liczbę. Zobaczcie, jak zamienić liczbę dziesiętną 763 na dwójkową. Czyli 763 dzielimy przez 2, wychodzi 381, reszta 1. Resztę 0 zapisujemy wtedy, gdy liczba jest parzysta, a 1, gdy liczba jest nieparzysta.
Zatem 381 dzielone przez 2 jest równe 190, reszta 1. 190 dzielone przez 2 jest równe 95, reszta 0. 95 dzielone przez 2 jest równe 47, reszta 1. 47 dzielone przez 2 jest równe 23, reszta 1. 23 dzielone przez 2 jest równe 11, reszta 1. 11 dzielone przez 2 jest równe 5, reszta 1. 5 dzielone przez 2 jest równe 2, reszta 1. 2 dzielone przez 2 jest równe 1, reszta 0. 1 dzielone przez 2 jest równe 0, reszta 1. Reszty czytane od dołu do góry utworzą binarny zapis liczby.
Mieliśmy listewki o takich długościach: 2 do potęgi siódmej, 2 do potęgi szóstej, 2 do potęgi piątej, 2 do potęgi czwartej, 2 do potęgi trzeciej, 2 do potęgi drugiej, 2 do potęgi pierwszej i 2 do potęgi zerowej. Jednak nie wszystkich użyliśmy. Pod spodem mamy spisane wszystkie długości listewek, ale do mierzenia wzrostu Jacka użyliśmy tylko 5 listewek. Te długości, których użyliśmy, mnożymy razy 1, a tych, których nie użyliśmy, mnożymy razy 0. Czyli użyliśmy 2 do potęgi siódmej, nie użyliśmy 2 do potęgi szóstej, użyliśmy 2 do potęgi piątej, użyliśmy 2 do potęgi czwartej, nie użyliśmy 2 do potęgi trzeciej, użyliśmy 2 do potęgi drugiej, nie użyliśmy 2 do potęgi pierwszej i użyliśmy 2 do potęgi zerowej. Wynik iloczynu podkreślonego na niebiesko, czyli 1 razy 2 do potęgi siódmej, daje nam 128. 1 razy 2 do potęgi piątej daje nam 32. 1 razy 2 do potęgi czwartej daje nam 16. 1 razy 2 do potęgi drugiej daje nam 4. I 1 razy 2 do potęgi zerowej daje nam 1. Wszystkie wyniki iloczynów sumujemy i wychodzi 181 w systemie dziesiętnym. Po lewej stronie zapisane zostaną zera i jedynki zaznaczone pomarańczowymi kreskami. Oczywiście zera i jedynki zostaną napisane od końca w systemie dwójkowym.
Więc piszemy 1, 0, 1, 0, 1, 1, 0 i 1. Zatem 1, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1. W systemie dwójkowym to 181 w systemie dziesiętnym.
System ósemkowy jest też zwany oktalnym i używany był kiedyś do skrócenia zapisu liczb dwójkowych, chociaż teraz raczej się go nie używa. Podstawą tego systemu jest liczba 8 i posiada ona 8 znaków graficznych: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Liczba 8 to trzecia potęga dwójki. Każdym trzem cyfrom systemu binarnego, inaczej dwójkowego, odpowiada jedna cyfra systemu ósemkowego. System ten jest wykorzystywany również w informatyce, lecz obecnie jego zastosowanie jest znikome. Zapiszemy liczbę 70 w systemie ósemkowym. Będziemy dokonywać dzielenia liczby 70 przez podstawę systemu, czyli 8, zapisując jednocześnie resztę z tego dzielenia. Mamy liczbę 70. Dzielimy ją przez 8, dostaniemy wtedy wynik 8 i reszty 6. Następnie dzielimy liczbę 8 przez 8. Potem dzielimy liczbę 1 przez 8, dostaniemy wtedy wynik 0 i resztę 1. Teraz czytamy od dołu 1, 0, 6. Tak właśnie wygląda liczba 70 w systemie ósemkowym.
Mamy ósemkę do kwadratu, ósemkę do pierwszej potęgi i ósemkę do zerowej potęgi. Teraz podstawiamy od tyłu dane cyfry. 6, 0, 1. Teraz policzmy. 8 do kwadratu daje nam 64 razy 1 równa się 64. I dodać 8 do zerowej potęgi da nam 1 razy 6 równa się 6. Dostajemy wynik 70. Gotowe.
System szesnastkowy to system różny od tego, którego używamy na co dzień. Różni się o tyle, że bazuje na liczbie 16, a więc potrzebuje 16 znaków, za pomocą których można zapisać dowolną liczbę. Pierwsze 10 to 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Potrzebne są jeszcze jednoznakowe oznaczenia dla następujących wartości tych jednostek: 10, 11, 12, 13, 14, 15. Stosuje się tu litery alfabetu odpowiednio A, B, C, D, E, F. Szesnastkowy system liczbowy jest właściwy komputerom, ponieważ pozwala na zapis większych liczb w mniejszych przestrzeniach pamięci. Zamiany liczby w systemie dziesiętnym na system heksadecymalny można dokonać poprzez wielokrotne dzielenie przez 16 i zapisywanie reszt z dzielenia. Zobaczmy, jak wygląda liczba 211 w systemie szesnastkowym. Pamiętamy, że w tym systemie używamy 16 znaków. W liczbie 211 liczba 16 zmieści się 13 razy, zostawiając 3 reszty. W liczbie 13 liczba 16 zmieści się 0 razy, zostawiając 13 reszty.
Przypominamy, że 13 w systemie heksadecymalnym przyjmuje postać znaku D. Otrzymujemy więc D3 hex jest równy liczbie 211 w systemie dziesiętnym. Sprawdźmy, pamiętając, że aby zamienić liczbę heksadecymalną na liczbę dziesiętną, należy pomnożyć jej pojedyncze znaki przez kolejne potęgi liczby 16, sumowując je ze sobą. Na tym przykładzie liczbę 3 mnożymy przez zerową potęgę liczby 16, a znak D mnożymy przez pierwszą potęgę liczby 16. A następnie, sumując, otrzymujemy 211 w systemie dziesiętnym.